No to się narobiło, słuchajcie, akcja niesamowita. Bieg wyskoczył, hamulce w ciapku słabe, wóz z sianem napierał z tyłu, no i się trzydziestka stoczyła i wywróciła, na całe szczęście dziadek zdążył jeszcze wyskoczyć z ciągnika, tak żeby go nie przygniótł. I na szczęście skończyło się tylko na potłuczeniach chyba, ale i tak pogotowie musiałem wezwać i karetką dziadka do szpitala zabrali, ale będzie dobrze. Gorzej jak widzicie z całym zestawem, trzydziestka się całkiem położyła. Na szczęście nie koziołkowała, dalej tylko oparła się na plecach. Ale no wystraszyłem się, że hej, także noc spędzona w szpitalu, a teraz pójdę do Bogdana i trzeba będzie postawić trzydziestkę na kołach, a następnie no ściągnąć na gospodarstwo i ocenić uszkodzenia. Sam nie wiem, wóz wygląda całkiem znośnie, oparł się na kostkach siana i nic mu nie jest chyba nawet, zbytnio się nic nie pogięło. Gorzej z trzydziestką będzie, chociaż no jest tu gęsta trawa i może aż tak tych blach nie pozaginało. Jestem ciekaw jak tam silnik, czy tam nic się nie narobiło, oleje widać wyciekły, paliwo też przez korek przeleciało mimo wszystko. Oj, będzie roboty z tym, żeby trzydziestkę do sprawności doprowadzić. Dobra, nie ma co więcej gdybać, idziemy do Bogdana po pomoc.
Jak tam młody po wueskę przyszedłeś chyba, co nie?
Też panie Bogdanie, ale to później.
Już masz naszykowaną, możesz odbierać, tylko nie wiem, czy to zapchasz do domu, czy na jakiejś przyczepce dowieziesz.
Jery, ale ona piękna jest. Dzisiaj już będzie moja, pieniądze mam w domu i możemy dobić interesu, ale ja teraz w innej sprawie.
A co tam znowu?
No Jezus Maria, zdarzyła się awaria i dziadek trzydziestką dachował.
O choliba, a dziadkowi nic nie jest, co tam pomóc trzeba?
No trzeba traktor na koła postawić i szholować do domu. No i dogadałem się z Bogdanem, bierzemy Belarusa i autosankę, żeby siano zwieść, bo nie wiadomo jak ten wóz, jak już go przewrócimy na koła, czy tam w ogóle da radę jechać. Linki zabraliśmy ze sobą i mam nadzieję, że pójdzie bez problemu go postawić. No i już dojeżdżamy tam, gdzie miała miejsce katastrofa łysocińska i zaraz będzie przeprowadzana operacja ewakuacyjno-ratownicza, która mam nadzieję zakończy się sukcesem. No i z wozem poszło łatwo. Praktycznie po odczepieniu do trzydziestki sam na bok poleciał, a potem już tylko lekko linką na koła go postawiliśmy, a teraz pan Bogdan myśli, jak tu za trzydziestkę się zabrać.
Trzeba wóz zabrać stąd ruskiem. Te siano zaraz też na przyczepę się załaduje i tu linką się złapie za prawe koło i jak pociągnę, to powinien się ładnie przekręcić.
No i mamy go na kołach. Dobrze, że panu Bogdanowi przy podnoszeniu się przypomniało, żeby mu bieg wrzucić, bo tak to znowu by się nam na luzie sturlał dalej.
No nie jest źle. Mocno nie oberwał, bo się zatrzymał na skarpie. Komin mu założyłem, trochę pogięty, ale będzie jeździł. Ja go mogę odkupić od was, jak chcecie.
Nie no, dziadek raczej nie sprzeda. Tak patrząc, to nie są jakieś mocne uszkodzenia. Zaparł się na szczęście na masce i bocznym siedzeniu i nawet kierownica cała jest. Trochę kosmetyki. I może się to jakoś naprostuje. Gorzej, że trzeba będzie teraz pewnie wszędzie w silniku pozaglądać, bo olej pewno poszedł na tłoki i do głowicy, no i sprawdzić, czy gdzieś nie pękł blok albo coś.
No, chłodnicę trzeba sprawdzić, bo na pewno dostała, bo korek zakręcony, a cały płyn zszedł. Trzeba będzie dobry przegląd zrobić, oleje pozmieniać i filtry, i pod głowicę zajrzeć.
No i trzeba się będzie spieszyć, bo robota w polu zaraz na żniwa będzie.
A no tak, ja jutro po kombajn jadę, bo nie będzie czym mucić.
No leżałam na łóżku i usłyszałam trzask i wyleciałam, a tu młody stoi i się pytam, coś ty zrobił. A on mówi awaria i dzwonił w telefon na pogotowie i poleciał. A ja żem się już wtedy domyśliła, że ten stary coś nawywijał i pewno w szoku jest.
No grunt, że się nic poważnego nie stało, bo sprzęt można naprawić, a człowieka nie zawsze.
Te młody, a czego mi tę przyczepkę zabirosz? Jak tu gnoje trzeba dzisiaj powywolać i na pryzmę zawieźć, a nie ma czym, bo stary zgret traktor powywracał.
Już się z panem Bodziem dogadałem i pożyczę od niego trzydziestkę i wywiozę obornik, a przyczepkę zaraz odwiozę się, niech babcia nie boi.
No tero wszystko na mojej głowie. Stary to teraz całkiem będzie bezużyteczny na gospodarce. A młody to ciągle loto, to tu, to tam na tyłku usiedzieć nie umie.
No babka to teraz będzie ostra jak brzytwa, dopóki się sytuacja nie unormuje. A jeszcze jedna niespodzianka ją dzisiaj czeka, hehe. No i kurde, kupiłem wiejski sprzęt kaskaderski W S K model Kobus, pojemność sto siedemdziesiąt pięć, o mocy piętnastu koni za cenę trzy tysiące trzysta.
No i elegancko, i zabieraj ten zło, zło, znaczy się złoty sprzęt.
Dobra, to niech pan mi pomoże go tam wtoczyć na dwukółkę, jakoś się zapakuje i pojadę go u dziadka póki co zostawić. A trzydziestkę wieczorem panu odstawię.
Dobra, dobra, no dalej pchaj tego rupie rupru, znaczy się rumaka.
No i jest! Nareszcie mamy to i jest mój ten motor. Ale się cieszę, jeszcze dzisiaj trzeba jechać do Polmozbytu, kupić mu akumulator i patrzeć, jak to chodzi.
No i w sumie dwie pieczenie na jednym ogniu upieczone, bo pożyczyłem ciapka z turem, więc ładowanie obornika na wóz będzie teraz elegancko łatwe, a tak musiałbym widełkami popitalać. Więc jest bajeczka, trzeba dziadkowi kabinę do trzydziechy kupić, co by drugi raz takiego dachowania nie zaliczył i namawiać go też do założenia ładowacza czołowego.
Matko jedyna, matko jedyna, nie no idziesz do domu. Co to tu jest? Co ty żeś chłopcze tu przywlókł za złom?
Jak to co, W S K Kobuz elegancka?
Ty żeś się chyba ze starym na rozum pozamieniał. Albo tak samo w główkę się uderzyłeś. Nie dość, że jeden traktor potrzaskał, to teraz ty chcesz się na tym rozbić?
Spokojnie babka, ja ostrożnie będę jeździł.
Pa, ostrożnie! Dziadek też tak godą, a jak mnie zabrał W F M-ką do kościoła, to jak rypnął w pole z burakami, to nie dość, że lampę potrzaskał, dźwignię biegów urwał, to jeszcze mi nowiuśkie garsonkę podarł.
A to tej akcji to nie słyszałem nigdy.
No bo tak wciry dostał ode mnie, że nie ma się czym chwalić.
No ależ czyż nie jest piękna ta W S K? A co tam, stary akumulator jakiś jest, kopnę może odpali, co nie? A no niestety, zapłon bateryjny i bez dobrego, sprawnego akumulatora na pewno nie zapali. No cóż, będzie materiał na kolejny odcinek z reanimacji wieśki. A teraz trzeba ten obornik wywieźć, bo babka zła jak osa i jeszcze mi się oberwie. Bo widoku motocykla to już w ogóle nie może znieść. Dobrze, że jeszcze matka nie wie, co kupiłem. W domu dopiero będzie dym, a jak już babka wie, to zaraz i mama się dowie. A teraz trochę spraw organizacyjnych. No nie ukrywam, że mam bardzo duże opóźnienie, jeśli chodzi o drugi sezon waszej ulubionej serii. Dlatego też prawdopodobnie w czerwcu odcinki tak jak ten będą nieco krótsze i nie wiem, czy uda mi się w każdy tydzień je dodać. Chcę przygotować nową serię, jak tylko najlepiej się da. Dojdą nowe efekty, na pewno, które jeszcze bardziej urealnią rozgrywkę. Tutaj kilka z nich testowałem, ale no szczerze przyznam, robienie samemu odcinków, w którym mamy aż tak dużo gospodarstw, tak jak tutaj na Łysocinie i na tak dużej mapie, jest bardzo czasochłonne. Dlatego też przystępuję teraz do robienia wersji dwa zero Boćkowa. I mam nadzieję, że w połowie wakacji wleci drugi sezon. Trzymajcie za to kciuki. Niestety od dłuższego czasu denerwuje też mnie mój komputer, mikrolagi i problemy z renderowaniem tekstur w farmingu. Dlatego być może jeszcze po drodze czeka mnie upgrade komputera. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się.